Witam Państwa bardzo gorąco. Jesteśmy przed salą, gdzie odbywają się Mistrzostwa Polski w turnieju kobiet oraz mężczyzn, a wraz ze mną jest chyba ostatnimi czasy najbardziej, naj, najsłynniejszy kibic rozgrywek w Kruszwicy, pan w Katanie, tak sobie pozwolę, tak sobie pozwolę przedstawić. Witam Pana bardzo gorąco.
Witam.
Witam również nowych gości, którzy, którzy przybywają licznie na turniej w Kruszwicy. Proszę mi powiedzieć o sobie, coś o sobie. Jak to, jak to się stało, że Pana przygoda z szachami się rozpoczęła? Kiedy to było? No ponieważ no, jest tutaj pan, pan praktycznie codziennie, no i wszystkie minuty jednak no, na, na sali pan gry obserwuje od naszych zawodników.
trzydzieści lat temu był klub w Kruszwicy. I GOPO, i L Z S.
Tak?
W jednym z tych klubów grałem kiedyś na pierwszej desce, dwanaście punktów na dwanaście partii zrobiłem.
No to już wynik stuprocentowy.
Doszłem do kategorii wtedy tysiąc osiemset, ale to było trzydzieści lat temu. Nie?
No to bardzo ładnie. No i teraz taka, można powiedzieć, taka szachowa zajawka wróciła, e, tak?
No jak coś takiego się zdarzyło, żeby tu nie być, to by było wstyd.
Kiedy te szachy pojawiły się w Kruszwicy.
Do kogoś, co coś lubi takiego, nie?
No, no tak, jeśli ktoś zajmował się przez całe życie z szachami, to na pewno możliwość obserwacji zawodników najlepszych w naszym kraju to może być fajna, fajna oka.
Drugi raz w życiu to się może nie zdarzyć.
No tak, ale jest pan każdą, praktycznie każdą godzinę, każdą minutę na zawodach.
Widocznie żona mnie w domu nie lubi.
<laughs> No mam nadzieję, że no to najgorzej jak turniej, jak turniej się skończy, co wtedy?
No to dzwoniła kiedyś, czy czasami nie jestem na spacerze, nie? Bo troszkę chodzę ostatnio, to
No tak, bo wiemy, że pan dziennie pokonuje około czterysta czterdzieści tysięcy kroków.
no średnia czterdzieści wychodzi, siedem miesięcy, osiem milionów kroków przekroczyłem.
Pan wykon... No to bardzo ładny wynik, super, to się, to się chwali. A proszę mi powiedzieć, czy ma pan jakichś takich swoich faworytów, jakichś ulubieńców w turnieju?
No o trzecie, drugie miejsce miałem Licznerskiego i Miłosza.
Kogoś pan polubił?
Licznerski jest na trzeciej pozycji, może tam coś zrobi.
Miłosz Para.
No i na młodą tą liczyłem panią Marysię młodą, ale w dwóch partiach półtorej punktu oddała na czasie Soćce i pół z Zawadzką straciła przy tej wieża goniec.
No tam te większe błędy były.
Tam była, byłaby szansa na pierwszą trójkę by miała. No, jeszcze będzie z faworytką grała. Teraz gra z jedną i ostatnią partię będzie z prowadzącą grała. Może się coś przetasować między cztery a pięć punktów tam, nie?
No to tabelę pan zna doskonale w takim razie.
W trójce, w trójce może być, nie? No.
No tak, i, i a, a u mężczyzn kto tam może wygrać w tym finale?
No, wi-, widzę, że, widzę, że Piorun, tak się śmiałem, że Piorun powinien pieprznąć Wojtaszka, ale w debiutach Wojtaszek go o klasę bierze i on raczej tak jak na piątkach nerwowo się zachowuje, to w drugiej partii tak samo te triki nerwowe, że się go boi, tak się go.
Bo jesteśmy tutaj, mecz jest rozgrywany, Piorun a Wojtaszek. Jasne, a, a proszę powiedzieć mi, jak te emocje, te wrażenia podczas partii rozgrywanych systemem Armagedon? Tam się dużo działo?
Oj, oj, ten poniedziałek w nocy, co grał Paweł razem ze Piorunem, to Deska się paliła jak kiedyś. <laughs>
<laughs> No faktycznie, to się, to się działo, figury, figury latało, nie można było do końca przewidzieć, kto, kto wygra.
No. I dostały jeszcze szkołę później na koniec od szefa, trenera.
No i co, była taka przerwa trzydziestoletnia, teraz w Kruszwicy szachy się pojawiły, to może pan również na nowo gdzieś rozpocznie.
Już mnie kolega do Gniewkowa namawiał na turniej nocny, ale jestem przed tymi dwoma operacjami, muszę.
Dobrze, no tak, zdrowie jest najważniejsze, ale mam nadzieję, że kiedy te operacje powiodą się,
No. Nie w tym roku, w tym roku chyba usiądę po dwudziestu paru latach z powrotem.
no to tego życzymy, no i też życzymy naszym widzom, aby może mieli okazję zmierzyć się z panem albo wiesz, z zawodnikami na, na tym turnieju, to na pewno byłoby super przeżycie. Także dzięki ślicznie za rozmowę. Gratuluję i dziękuję, że był pan obecny na, na każdej rundzie. To jest na pewno jeszcze dwa dni.
Jeszcze dwa dni całe.
To super. No.
Bo dzisiaj mogą być dogrywki w finałowym. No może być remis i...
I na pewno będziemy wtedy mogli też tutaj pana oczekiwać, że przyjdzie.
No nie będę wychodził, raczej nie będzie czasu.
Jasne. Dziękuję ślicznie za rozmowę.